Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym filmie na kanale. Na filmie, na którym chciałbym zaprezentować Państwu mennicze stany monet obiegowych z trzeciej RP z 2025 roku. Zaczynając właśnie od monety o nominale 1 grosza, a kończąc na monecie o nominale 5 zł. Wszystkie te monety są z 2025 roku, ponieważ Narodowy Bank Polski dnia 2 stycznia 2026 roku podzielił się z nami informacją dotyczącą nakładów poszczególnych nominałów. Słuchajcie, zwlekałem dosyć długo, po ponad 3 tygodnie z nagraniem tego materiału, ponieważ chciałem się uzbroić w każdy nominał z 2025 roku, aby właśnie pokazać, jak wyglądają mennicze sztuki. Udało mi się również zdobyć woreczki mennicze, słuchajcie, woreczki bankowe o nominale 1 grosza, 2 groszy oraz 5 groszy. Przyjrzymy się im z bliska, dowiemy się, po ile monet, po ile sztuk monet jest pakowane i jak to po prostu wygląda. Weźmiemy sobie również katalog, porównamy nakład z 2025 roku do nakładów z lat wcześniejszych. A więc jeżeli interesuje Cię ten materiał, to rozsiądź się wygodnie i serdecznie Cię zapraszam. Słuchajcie, pierwsza moneta, najniższy nominał 1 grosz z 2025 roku. Weźmy sobie katalog, słuchajcie. I myślę, że chciałbym porównać właśnie monety tego nowego wzoru od 2013 roku do 2025 roku, a pominę z lat 1990-2014. Słuchajcie, 1 grosz, nakład 301 milionów 920 tysięcy. Słuchajcie, lata wcześniejsze, jak to wyglądało? Widzimy 338 milionów, 400 milionów, 435 milionów, ale rzuca nam się tutaj w oczy rok 2022. Słuchajcie, 121 milionów, fajny, niski nakład, ale słuchajcie, mamy tutaj lidera, 2013 rok, milion. Także jest to duży nakład, no ale w porównaniu do lat wcześniejszych nie jest najwyższy. Także tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o monetę jednogroszową z 2025 roku. A przyjrzyjmy się teraz z bliska monecie o nominale 2 groszy i również weźmiemy sobie tylko ten nowy wzór z katalogu. Nakład 154 miliony 245 tysięcy. Widzimy, że dosyć duży. Rok wcześniej 70 milionów tylko, słuchajcie, 2021 rok 41 milionów, a więc tak, jeżeli chodzi o 2 grosze, nakład jest bardzo duży dla tej monety, dla tego nominału. Kolejna moneta o nominale tym razem 5 groszy.
Już sobie przygotuję katalog, słuchajcie. Dla każdej monety, słuchajcie, będziemy brać tutaj nowy wzór tej monety. I tak, mamy 2025 rok, 99 milionów 750 tysięcy. I słuchajcie, dużo monet z wcześniejszych roczników przekracza ponad 100 milionów. Więc nie jest tutaj źle. Jest dużo, no ale nie jest źle, jeżeli chodzi o monety z nominałem 5 groszy. Słuchajcie, przyjrzyjmy się z bliska tej monecie, ponieważ jest ona większa, tak? Większa, można widzieć lepiej te detale. Widzimy tutaj mennicza sztuka, jednak dosyć sporo rys widzimy tutaj pod ogonem orła. Dlaczego tak się dzieje? Słuchajcie, monety, które maszyna produkuje, wychodzą w ilości około 10-15 sztuk na sekundę. I słuchajcie, zrobimy takie małe doświadczenie, ponieważ mam tutaj 100 monet o nominale 5 groszy i 100 monet o nominale 10 groszy. Mam je, ponieważ ostatnio na transmisji live z widzami szukaliśmy właśnie w takich woreczkach menniczych, czy uda nam się znaleźć jakiś destrukt, niedobicie, skrętkę, końcówkę blachy. Niestety się nie udało, ale monety zostały. I teraz słuchajcie, jak weźmiemy sobie kilka takich monet i wyobraźcie sobie, że jestem taką maszyną i brzydko mówiąc wypluwam 15 sztuk monet na sekundę, no to one uderzają o siebie, tak? Uderzają o siebie, ranią się, robią ryski i dlatego właśnie później na takich zbliżeniach widzimy, że monety są tutaj delikatnie trafione, gdzieś zarysowane, gdzieś mocniej troszkę uderzone na rancie, tak jak tutaj widzimy przykład. Więc moneta mennicza mimo wszystko, ale ślady na monecie są widoczne. Słuchajcie, to taka ciekawostka. Moneta 10 groszy, 10 groszy już. Zerkamy do katalogu na nakład lat wcześniejszych. Mamy tutaj 10 groszy, nakład 90 milionów 300 tysięcy sztuk. I widzimy lata wcześniejsze również 184 miliony, 148 milionów. Widzimy 2019, wow, milion sztuk. Więc ten nakład, no tak bym uśrednił, no bo 90 plus 90 to jest 180, a rok wcześniej 184, więc nakład taki średni w porównaniu do średniej, no nawet niski, no bo tutaj słuchajcie, to jest drugi nakład od 8 lat, który, trzeci nakład, no, który nie przekroczył 100 milionów sztuk. Także fajna, fajna pozycja. Fakt, no nadal jest to 90 milionów, ale bardzo, bardzo dużo. Weźmy sobie teraz monetę o nominale 20 groszy. Zobaczcie, 87 milionów 480 tysięcy sztuk. I wracamy do katalogu. Również od 2017, słuchajcie, mniej więcej równo to wygląda, a więc nakład tej monety jest taki zbliżony do lat wcześniejszych. No wyróżnia nam się 2019, no mamy tutaj milion sztuk, zobaczcie, stan pierwszy 10 zł, jest bardzo rzadka ta moneta, zarówno właśnie w 2019, jeżeli chodzi o nominał 10 groszy. Słuchajcie, także tutaj nie ma żadnego zaskoczenia, duży nakład, tak samo jak w latach wcześniejszych, 87 milionów 480 tysięcy sztuk. I słuchajcie, ostatnia moneta groszowa, 50 groszy z 2025 roku. Słuchajcie, tutaj też jest troszkę większa, przybliżmy sobie i widzimy tutaj również skaleczenia, no ale właśnie to jest spowodowane produkcją, że monety są wybijane masowo, w szybkim tempie, uderzają o siebie i z tego względu właśnie mamy tutaj takie mikroryski i uderzenia. Mamy już tutaj katalog. Zobaczcie, 46 milionów, 46 milionów 80 tysięcy sztuk. W porównaniu do lat wcześniejszych, słuchajcie, 58, 59, 27, no jest taki zbliżony nakład, nie jest najwyższy, nie jest najniższy. Jest również tak jak w przypadku monet 20 groszy zbliżony, a więc 50 groszy z nakładem 46 milionów 80 tysięcy sztuk jest nakładem dosyć dużym. Słuchajcie, kolejna ciekawostka. Ciekawostka pierwsza była dotycząca właśnie maszyn i bicia monet groszowych. To teraz słuchajcie. Ostatnio jak się przygotowywałem do transmisji live, to sprawdziłem sobie monety z 1993 roku. I teraz patrzcie, tutaj odkładamy, ale zapamiętajcie, 93 rok. Odkładamy na bok i zapamiętajcie. Teraz w przygotowaniu tego materiału sprawdziłem sobie na popularnym portalu aukcyjnym właśnie chwilę temu, w jakich kwotach są takie woreczki mennicze, no właśnie z tego roku 2025 roku.
I teraz tak, może przyjrzyjmy się właśnie z bliska na początek, co mamy, co widzimy na tych woreczkach. Mennica Polska. Słuchajcie, tu przybliżymy sobie piękne stany. Mennica Polska Warszawa. 1 grosz 100 sztuk, a więc łączna suma jest tutaj 1 zł. I weźmy sobie tutaj monety dwugroszowe. Mamy to samo, Mennica Polska Warszawa, 100 sztuk, tym razem dwa razy większy nominał, więc dwa razy większa kwota końcowa 2 zł, tak? I ostatni woreczek menniczy, żadnych zaskoczeń, 100 sztuk również, kwota końcowa 5 zł. Przybliżmy sobie tutaj, zobaczcie, przezroczyste. Jeżeli gdzieś jakieś niedobicie, końcówka blachy czy coś, to byłoby widać przez ten przeźroczysty woreczek. I teraz tak, wszedłem sobie przed włączeniem teraz kamery na popularny portal aukcyjny i teraz tak, takie woreczki są wystawiane na sprzedaż. I aktualnie z 2025 roku taki worek można kupić za 7 zł, jeżeli chodzi o nominał 1 grosz. Natomiast jeżeli chodzi o 2 grosze, no to za taki woreczek trzeba zapłacić już 9, a zobaczcie, 100 sztuk 2 zł. 9 zł za taki woreczek dla kolekcjonera. Natomiast jeżeli chodzi o nominał 5 groszy z 2025 roku, no to jest to już przedział od 12 zł do 17. I teraz słuchajcie, wracamy do monety 5 groszy z 93 roku. Ostatnio sprawdziłem. Taki woreczek również na portalu aukcyjnym w ubiegłym roku, taki woreczek z 1993 roku. 100 sztuk. Zamknięty, nieotwarty, zabezpieczony. Sprzedał się, uwaga, trzymajcie się krzeseł, 4800 zł. 5 zł woreczek. Tylko słuchajcie, z 93. I o co tutaj chodzi? I tym sposobem znowu wróćmy do katalogu. Otwórzmy sobie na 5 groszy i sprawdźmy tutaj nakłady. Słuchajcie, 70, 170, 103 i 20. 20 jest to bardzo niski nakład i moneta jest, umówmy się, najmłodsza nie jest, może delikatnie mówiąc, najmłodsza nie jest. Bardzo niski nakład, więc te monety po prostu są już traktowane jako rzadkie ze względu właśnie na, przybliżmy sobie, zobaczcie, rzadkie ze względu właśnie na mimo wszystko niski nakład, no 20 milionów. Były tutaj, tak jak wiecie, w przypadku monety groszowej nakład 300 milionów, to tutaj mamy 20. Najbardziej newralgiczne miejsca, które łatwo się wydzierają, to są właśnie pióra, to są szpony oraz dziób orła. Tutaj widzimy, że fajna mennicza sztuka, wszystko jest na swoim miejscu, nie ma przetarć i dlatego takie monety, taki woreczek menniczy 93 roku potrafi kosztować, słuchajcie, prawie 5000 zł. Kosmos. No to jedźmy dalej. Mamy tutaj złotówka 2025, nakład 46 milionów 425 tysięcy sztuk. No i otwieramy nakład. Sprawdźmy, jak to wyglądało w latach wcześniejszych, prawda? Mamy tutaj 46 milionów. Wcześniej mniej, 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 mniej. A więc słuchajcie, no prawie najwyższy nakład. W 2019 roku było 60 milionów, a więc jest to drugi najwyższy nakład, jeżeli chodzi o nominał 1 złotego z 2025 roku. I przedostatnia moneta, 2 złote. Szczerze mówiąc, mi najbardziej się te dwójki podobają. Pięknie błyszczą, chyba najbardziej błyszczą na żywo. 2025, zobaczcie. Nakład 47 milionów 175 tysięcy sztuk. No i dobrze nam znany katalog. Mamy tutaj monety dwuzłotowe. Słuchajcie, tak obok sobie postawmy, żeby było wszystko na miejscu. I tak 47 milionów 175 tysięcy. Wcześniej trochę niżej, trochę niżej. No, również jeden z wyższych nakładów, słuchajcie. Wyżej było w 2009 i w 95 oraz 94. Słuchajcie, tak na szybko patrząc, tak, wszystko się zgadza, więc to jest w top 5 najwyższych nakładów, jeżeli chodzi o nominał 2 złotych. No i ostatnia moneta, 5 złotych, 2025 rok. Zobaczcie, piękna moneta. Ale tutaj też przybliżmy i zobaczcie, tutaj jest ten sam case co w groszówkach. Najbardziej newralgiczne elementy to są właśnie pióra, dziób oraz szpony. Tutaj dobrze widoczny szpon i odcięcie od łapy, także to bardzo fajnie, fajnie tutaj widać na tym zbliżeniu. Jak to wyglądało w latach wcześniejszych? Już katalog, słuchajcie, otwieram. Tutaj będzie również ciekawostka, jeżeli chodzi o monety o nominale 5 zł, także bądźcie ze mną.
O, tutaj troszkę chyba za daleko. No, gdzie jesteś? O, tu się piąteczki zaczynają. Tutaj, słuchajcie. I mamy tak, piąteczka nasza i nakłady wcześniejsze. Słuchajcie, no jest to nakład, nie jest najniższy, nie jest najwyższy. Mieliśmy już 112 milionów, 59 milionów, 38, no i 43 w 2025 oraz 2023. Także jest to średni nakład, ale słuchajcie, co warto powiedzieć o tej piątce. Wychodzą również monety okolicznościowe o nominale 5 zł i w 2025 roku wyszły takie monety dwie i w dużo, dużo niższym nakładzie. I mamy tutaj Tykocin, nakład 1 000 000 sztuk oraz dopisałem sobie tutaj, bo już nie ma, no katalog nie posiada kolejnej monety, która wyszła 20 listopada 2025 roku. Ratusz w Brzegu, również nakład 1 000 000 złotych. I to jest kolejna piątka, która wyszła właśnie w 2025 roku. Słuchajcie, tak to wygląda, jeżeli chodzi o woreczki mennicze. Pięknie się błyszczą. Mennica Polska Warszawa, 2 grosze. Jeżeli jesteście ciekawi właśnie takich materiałów, jeżeli chodzi o nakłady poszczególnych monet, na które zwracać uwagę, które starać się wyłapywać z obiegu. Także jak ostatnio oglądaliście moją transmisję live, to mogliście widzieć, jak pokazywałem właśnie wyłowioną z obiegu odwrotkę 180 stopni destrukt. Słuchajcie, patrzcie, 180 stopni, przybliżmy sobie, jest orzeł do góry nogami. Rzadki destrukt, bardzo cieszy, jeżeli się znajdzie. Także warto mi się wydaje zwracać uwagę na takie destrukty, jeżeli jest chęć właśnie przeglądać resztę, jeżeli się płaci gotówką, bilonem. Zapraszam do tego, jest to fajna, dla mnie osobiście jest to fajna rozrywka, dzięki czemu mogę właśnie kompletować monety tutaj w holderkach, wyłapywać troszkę lepsze stany. Słuchajcie, 91 rok również przybliżmy sobie troszkę bliżej i zobaczcie, tak jak mówiłem, pióra, dziób i szpony. Fajne stany, bardzo się cieszę. I słuchajcie, dziękuję, że byliście. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału. I tak na szybko jeszcze przejdźmy ostatnim słowem przez nakłady. 301 milionów, tak w skrócie. 2 grosze, 154 miliony. 5 groszy, 99 milionów. 10 groszy, 90 milionów. 20 groszy, 87 milionów.
50 groszy 46 milionów, złotóweczka 46 milionów również, dwójka 47 oraz piątka 43 miliony. Tak się właśnie plasowały nakłady poszczególnych monet obiegowych z trzeciej RP, które możemy mieć u siebie w portfelu. Zachęcam do sprawdzania, czy nie ma właśnie odwrotki, destruktów. I słuchajcie, zapraszam na kolejne filmy, które już niebawem i wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się, hej.